Boże, codziennie wstajemy, trzymamy się za rączki.
Jak na LinkedInie, ale tak jest! Ale tak jest!
Trzymamy się za rączki.
Punkt siódma, wstajemy. Oczywiście, że jesteś, ty jesteś super umalowana, ja jestem już super, wiesz, wy, wypachniony. Już jestem po siłce i po jodze, więc jest taki, patrzę sobie w lustro, robię sobie zdjęcie jak moi koledzy na Insta i mówię self-discipline.
Nie chuchaj na mnie.
Ale nie możemy tu Rihanny wpuścić, bo nam zablokują tu. Ona się nie zgodziła jednak, żeby być na naszym YouTubie.
On się kiedyś zgodzi.
Ja, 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 ja wysłałem do niej, że, że Michał z Polski, byśmy tu chcieli, że ona tam sobie orkiestruje, żeby...
Riano. Rihanna, przyjedź na kawę.
Rihanna. I więcej osób się dzięki niej, dzięki naszemu kanałowi o niej dowie, bo to piękna dziewczyna, dobrze śpiewa. To będzie odcinek o tym, w jaki my sposób razem, dzień dobry, w jaki my sposób razem pracujemy na co dzień. W swoich firmach lub też w swojej firmie, która jest tak naprawdę medialnym konglomeratem.
Medialny konglomerat, osa osobista stylistka. Mamy pytania od widzów.
W ogóle chciałem przeprosić, subskrybujcie już teraz, żeby doszły do was wspaniałe nowe treści z tego kanału. Chciałem przeprosić za swoją e, ptasią grypę, która tu może...
A tak nie chuchaj na mnie.
Będę sobie przerwy na kaszlenie włączył.
Męski kaszelek jest to.
Tak, tak, także jest kaszelek, jest katarek, także jest katarek, jest kaszelek.
Męski kaszelek. Mama dzwoniła już trzy razy. Czy Michaś już zdrowy, ale Michaś jest jeszcze niezdrowy.
<clears throat> My wiemy doskonale, co to znaczy, czyli nie da się ze mną wytrzymać, nie?
Trudno jest.
Ale nie narzekam tak jak typowy mężczyzna prawdziwy po, po, podczas e, swojego przeziem, przeziem, przeziębionka.
Nie, w ogóle wcale. Dodajmy jeszcze, że dobra, jest chory od poniedziałku.
Dziękuję.
Gdzie był w środę? Gdzie Michał byłeś w środę?
Byłem na treningu na, na plażówce, czyli to jest taki balon zakryty, jest boisko piaskowe w Krakowie.
Opowiedz.
Nie uważam, że to jest wina tego, raczej uważam, że to nie było nieodpowiedzialne.
To nie było nieodpowiedzialne w ogóle.
<coughs> Im więcej subskrypcji, tym będę zdrowszy, ja to czuję.
Dzisiaj rozmawiamy, ponieważ rozmawialiśmy wcześniej o naszym podziale obowiązków w domu, to teraz będziemy rozmawiać o tym, jak prowadzimy razem firmę, bo bardzo wiele osób to interesuje.
Moich obserwatorów i obserwatorki, i bo my mamy tu różne płcie, ja nikogo nie dyskryminuję oczywiście. I mam pierwszą odpowiedź, odpisz mi na Asanie kiedyś. Asia mi napisała. Ile jest naprawdę nienawiści w tym internecie i takiej złej energii, nie?
Asia.
Że sobie wchodzę, Asia to jest z naszej firmy.
Asia jest to człowiek, project manager, project managerka w naszej firmie, osoba ogarniająca wszystkie szczegóły, których my nie ogarniamy.
Asia. Dziękuję ci, Asia.
I może od tego zacznijmy, że Asia przejmuje niektóre obowiązki moje, na przykład jak Michał ma coś zrobić, nie ma mu sensu pół roku przypominać, bo przecież w końcu zrobi. Więc jak mnie to zaczyna irytować, to mówię: Asia, przypominaj Michałowi, że miał dosłać te zdjęcia, bo już jesteśmy na deadline. I wtedy Asia to przejmuje, mówi: Jezu, Michał mnie już chyba nienawidzi.
Odpisz, odpisz teraz.
A ja wtedy mówię, lepiej, żeby ciebie nienawidził, niż my byśmy mieli się rozwieść. Więc e, tak wygląda nasza praca.
Taki bufor.
Absolutnie nie będziemy wam tutaj dzisiaj ściemniać, że o Boże, codziennie wstajemy, trzymamy się za rączki.
Jak na LinkedInie, ale tak jest.
Ale tak jest!
Trzymamy się za rączki.
Punkt siódma, wstajemy. Oczywiście, że jesteś, ty jesteś super umalowana, ja jestem już super, wiesz, wy, wypachniony. Już jestem po siłce i po jodze, więc jest taki, patrzę sobie w lustro, robię sobie zdjęcia jak moi koledzy na Insta i mówię self-discipline i już jestem taki napakowany i wtedy dopiero idziemy za rączki tu do, do kuchni.
Nie chuchaj na mnie.
I do, idziemy do rączki do kuchni. O której wstajecie do pracy i czy razem o tej samej porze oraz jak wygląda wasz poranek?
Pokaż mi, czy to jest.
Oczywiście, że tak. Następne.
<laughs> Oczywiście.
Kto napisał?
Dobra, poczekajcie, ja w tym związku jestem od mówienia prawdy. Michał, na... Michał ściemnia często. Michał wstaje późno, ale kładzie się późno i do późna pracuje, a ja
Ja jestem tak jak ten profesor z twojej książki, co mi dałaś cytat, że go zaprosili na zajęcia, wykłady fizyki, bardzo znany profesor fizyki, na dziew- o, o dziewiątej rano i on powiedział, a nie, nie wiem, nie, nie, nie wiem, czy dam radę tak, tak długo iść nie spać.
na Harvardzie tak długo się nie kłaść, <laughs> tak jak długo się nie kłaść.
To jestem ja sto procent.
Więc, yy, więc Michał jest sową, ja jestem skowronkiem, aczkolwiek ostatnio mi się coś zmienia i też trochę dłużej śpię.
Sowa.
Nie wstajemy razem. Ja wstaję najpierw, mam czas na moje rytuały. Ja muszę wypić minimum dwie szklanki ciepłej wody, muszę poćwiczyć jogę. Ostatnio też wprowadziłam nowy nawyk pisania w, w, w notesie, bo to mi bardzo pomaga uporządkować myśli, ale też wpadam na różne fajne pomysły dzięki temu. Później wstaje Michał. Na, Michał do mnie pisze na Facebooku, zwykle z sypialni. Yy, co robisz?
Wstałaś już? Co robisz?
Ćwiczyłaś już? Mogę jeszcze pospać? Jak ja mu piszę, jeszcze nie ćwiczyłam, to on wie, że jeszcze ma pół godziny mojej jogi, żeby sobie pospać. Ostatnio też to się zmieniło i jak Michał wstaje, to robi śniadanie dla nas.
Robię śniadanie.
Jemy to śniadanie, później pijemy kawę i w sumie zaczynamy pracować, ale niestety jak już zaczniemy, to już nie potrafimy skończyć.
Ja wstaję jak skowronek. Uwielbiam rano wstawać, budzę się pełen entuzjazmu, energii, bo się rozpoczął nowy dzień i patrzę zawsze w przyszłość, planuję sobie wszystko, co chcę osiągnąć i od razu to osiągam.
Jest, jesteś w klubie piąta rano?
Moim Lambo podjechałem. Jestem w klubie, piąta rano idę spać, tak. Je, jest taki klub.
Akurat jest prawda, bo jak jest skomplikowany odcinek na YouTube i Michał go oczywiście na ostatnią chwilę montuje, to zazwyczaj tak czwarta, piąta, nie?
Piąta rano. Jak nagrywamy go w piątek, ale najbardziej jest kłopot z tą, z kostiumografką. Zrobimy sobie śniadanie, to idziemy do pracy i kończymy pracę o dwudziestej...
Ja kończę koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, bo ta praca polega na tym, że zazwyczaj dopóki mamy światło, to nagrywamy różne rzeczy. Dzisiaj od rana e, nagraliśmy mój odcinek i cztery rolki na Instagram i teraz siedliśmy, jest która? czternasta, piętnasta?
czternasta pięćdziesiąt trzy.
E, jest piętnasta i nagrywamy jeszcze Michała odcinek i jeszcze będziemy nagrywać moje reklamy. Także dzisiaj nagrywamy, dopóki nie zajdzie słońce. O szesnastej mam spotkanie z Karolą w sprawie nowego projektu, czyli kursu o makijażu i z Asią właśnie. To nam zajmie godzinę, później pewnie coś zjemy, a później siądę do takiej pracy strategiczno-ogarniającej, bo jest dużo rzeczy do decyzji. Nowa strona webinaru, jak ma wyglądać. Muszę na jutro też napisać jeszcze newsletter, który wyląduje do Was, u Was w skrzynkach.
Ja się zajmę papierami i umowami i stronami nowymi internetowymi, które musimy zrobić, bo tym się zajmuję Jaki ZUS odprowadza ci szefowa? Policzyłem, ile nasze dwie, trzy firmy razem płacą ZUS, to powinien to być super zdrowy. A nie jestem. Czyli do cholery te pieniądze nie idą w słusznym celu.
Ja powinnam mieć tę operację usunięcia pęcherzyka w, w Dubaju, w, złot, w złotym.
Taki. Wszystko. Ja powinienem mieć dawno nową twarz.
<laughs>
Powinienem mieć super bicepsy i ukształtowany brzuch, za to i w ogóle wszystkie zęby już zdrowe, a nie mam. Jak ja bym poszedł do kliniki botoksu za te pieniądze, co płacą na ZUS, to już bym był cały nowy.
Nie, chodzi o to. Jak noworodek wtedy byś był.
Jak Maciej Kurzajewski. Jak się motywujecie do pracy w dni, kiedy nic się nie chce, a robota musi być zrobiona? Ja tu wstawię, jak Monika się y, motywuje do pracy, jak ma włączone piosenki Rihanny, naszej koleżanki z, Insta- z Instagrama.
Ja naprawdę wczoraj leżałam totalnie, totalnie ścięta tym atakiem, więc dzisiaj sobie włączyłam Rihannę już do prysznica, żeby się nastawić.
Jezu, woreczek żółciowy to jest pestka przy katarku.
Shine bright like a diamond.
I mam poważny katarek, a, a ty konasz tam i umierasz i mówisz, że jakiś woreczek żółciowy. Czasem kobiety nie mają wstydu. Dajcie znać, panowie, czy u was też tak jest. Miałam motywację taką, że jak mi się zupełnie nic nie chce, czyli co trzeci dzień, właściwie nigdy mi się nic nie chce, to sobie włączam moje ulubione seriale motywujące, którymi są Billions i Sukcesja i film Wall Street. Ja sobie patrzę, jak ci ludzie mają tam tak dużo pieniędzy, jak ja bym chciał mieć, taki sukces.
Patrz, kto napisał. Agnieszka Księgowa.
W każdym razie oglądam sobie, jak oni mają tak dużo pieniędzy i mówię sobie, też bym tak chciał. I po trzech odcinkach już jestem taki nabustowany jak Bobby Axelrod. Mówię, dobra, to zacznę od kawy. Ale tak robię, no. Mnie to super motywuje na przykład.
Znaczy ja myślę, że w naszej relacji ja jestem bardziej zmotywowana, nie?
Ty jesteś przede wszystkim typem prymusa, a ja jestem typem człowieka, który jak mój cykl odcinku, jak zrobić i się nie narobić. Dlatego nasze kompetencje się cudownie uzupełniają, bo ty byś wypróbowała żyły, żeby zrobić wszystko, co się da na zadanie domowe, a ja bym się zastanowił, kurde, jak nie robić tego zadania domowego, ale żeby zrobić, żeby było. I to się musi zawsze uzupełniać, zawsze musi być ktoś taki. Ale ty jesteś solidna, rozsądna, strategiczna, poukładana, sumienna, a ja jestem interesujący.
Brzmi nudno. No, trochę tak to wygląda, że, że ten podział obowiązków jest po prostu dopasowany do naszych i kompetencji, i do naszych charakterów. To ja pilnuję terminów, to ja ustalam, co się kiedy wydarzy, kiedy będzie jaki kurs. I ja po prostu układam te klocki. Najbardziej mnie wkurza, jak to już jest wszystko poukładane i mówię to Michałowi na przykład przez dwa tygodnie, nie? Dwa tygodnie mu mówię, słuchaj, bo wymyśliłam, że to będzie tak, że to musi kosztować tyle, no bo jakby koszty są takie i takie. I Michał się na wszystko zgadza. A później mamy spotkanie firmowe, a Michał mówi, nie, ja, ja, zróbmy jednak inaczej, bo dopiero wtedy na tym spotkaniu firmowym słucha faktycznie, co mamy do powiedzenia, a wcześniej się zgadzał tylko dlatego, żeby mieć spokój. Czasami mu się udaje jakby zmienić nasz tok myślenia i jakby od tego jest Michał w firmie, żeby mnie wyciągnąć z pudełka, czyli tego, co ja myślę, bo tak od zawsze robię, to tak ma być. Michał najczęściej mówi, zróbmy to inaczej. Michał najczęściej mówi, yy, wydajmy pieniądze. Bardzo lubi inwestować te pieniądze.
I jak jest, nie wiem, teraz mieliśmy taki, taką rozkminę, czy przenosić kursy na nową platformę, która jest dużo, dużo droższa, więc ja sobie oczywiście liczę w głowie, ile to będzie więcej miesięcznie i tak dalej. Michał mówi, nie, no musimy mieć nową platformę. Jak mamy być najlepsi na rynku, to platforma też musi być super.
Bo macie mieć fajnie, a nie, że tam się scrolluje na Vimeo. Zaraz zobaczycie, jaka ona jest ekstra.
Michał mówi, musimy mieć nową platformę, musimy mieć nowe to, musimy mieć nowe to, tu dokupmy, tu zróbmy i w sumie dzięki temu, yy, że na przykład mamy kamerę za tyle tysięcy, to te filmy i kursy tak zarąbiście wyglądają i faktycznie jakby na rynku kursowym w Polsce mamy tak, że wiemy, że nasze kursy są najlepszej jakości i to jest dzięki Michałowi, bo dla mnie to by było, nie, ta stara, stara, stara lampa jest dobra, po co nam nowa lampa, ta się jeszcze nie zepsuła.
Psychopata nerd. Gadżeciarz. Tak. Sprzęt nie jest ważny, więc mamy sprzęt za osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych.
No ale to bardzo się wyraźnie przekłada na jakość.
Czego jest Michał? To jest to pytanie. Michał jest od robienia kawy.
Od myślenia poza pudełkiem, no i od kontentu, no bo Michał...
Michał jest od technologii, bo tym się zajmuje całe życie.
No ale od te- kontentu też nie, no bo to Michał robi, Michał robi zdjęcia, Michał robi filmy, Michał montuje filmy, wiecie, próbowaliśmy zlecić montowanie moich YouTube'ów komuś innemu, ale wtedy one nie mają tego naszego vibe'u, one nie mają tego...
Tak, od treści, tak. Bo Michał kocha YouTube i kocha was.
Um...
A propos YouTube'a, to i tak widać, czy wy robicie swój film, czy komuś to zlecacie. Chyba że to już jest tak dobry edytor, z którym tak długo pracujecie, jak na przykład Lekko Stronniczy. Ja na przykład mówię, o kur, musimy wybudować wieżę Eiffla tam. I wszyscy mówią, nie, no w ogóle idiotyzm. Jak na przykład to, że teraz jesteśmy online całkiem. Wyzbyliśmy się praktycznie wszystkich działań offline, wszystko robimy online.
Tak, i to wszystko jest dzięki...
Bo ja zobaczyłem pana w Ameryce, który tak robił.
To jest wszystko dzięki Michałowi. Ja bym nie, nie pracowała w internecie, gdyby nie Michał, bo mi się wydawało, że mam już wszystko, że prowadzę szkolenia, że wyjeżdżam na zakupy zagraniczne, że pojawiam się w telewizji, że mam swój program w telewizji. Co tu jeszcze można zrobić? Michał mnie namówił na internet i się okazało, że ja to najbardziej ze wszystkiego lubię. I, i był to super, super pomysł.
A też nie było łatwo na początku.
I
I Michał przekonywał i przekonywał i chodził z kamerką.
dwa lata.
Schodził z kamerką za Moniką i mówił, ej, a uśmiechnij się tak ładnie i nagramy cię jednak. E, jestem zazdrosny, bo też bym chciał być w telewizji.
Jesteś teraz zazdrosny.
Bo to jest jakaś magia telewizji, że tam są tak wszyscy podnieceni i wszyscy, wiesz, zapraszają, siadają i ci montują te mikrofonki. To jest jakieś takie...
Adrenalina.
Tak, i możesz sobie zrobić selfie na LinkedIna i powiedzieć, ja w telewizji z moim projektem. A tu jak nagrywasz, to, to, to tak nie, nie, nie wygląda.
Ja w moim salonie z moim projektem.
Tak, nie chcielibyście mieć osobno biura? Dobrze pracuje się wam cały czas z domu?
Ja już to kiedyś mówiłam. E, to jest moje największe marzenie, żeby nie mieć biura. I niezależnie, jeszcze zanim się poznałam z Michałem i zaczęłam z nim być, to ja po prostu nie chciałam mieć biura, bo ja lubię bardzo pracować z domu. Przez to, że ja jestem taka zdyscyplinowana, to to nigdy nie był dla mnie problem, żeby pracować w domu i ja to po prostu kocham. Ja bym była bardzo zmęczona, jakbym musiała wyjść, dojść do tego biura, dojechać w Krakowie Zawsze biuro mnie mm, rozpraszało i bardzo, bardzo męczyło.
Teraz jeszcze dojechać w Krakowie, co nie jest łatwe.
I wiem, że pracując w domu jestem trzysta razy bardziej produktywna.
Ja się tego nauczyłem od ciebie, bo ja zawsze miałem biuro i moja firma miała biuro i w ogóle zawsze chciałem mieć super biuro jak Google i hamaki i w ogóle piłkarzyki i tak dalej.
A
I się okazało po chwili, że jak mamy to biuro i tam jeżdżę, to jestem taki naspidowany, fajnie, bo wiem, że coś się dzieje i tam przychodzę, robię spotkane i nic tam nie robię przede wszystkim, bo jak przychodziłem do biura i mnie obskakiwali moi pracownicy i każdy coś ktoś chciał, robiliśmy spotkanie i wszyscy mówili, hmm, nareszcie jakaś fajna robota, bo jest spotkanie, ale efekt był taki, że i tak na końcu musiałem sam zrobić tę robotę.
no z jednej strony jesteś naspidowany, a z drugiej zmęczony byłeś.
Więc się nauczyłem od ciebie, że de facto i tak robota musi się zrobić sama, a najefektywniej się pracuje samemu. Można zrobić spotkanie, żeby ustalić pewne rzeczy, ale i tak musi ktoś to wykonać i te spotkanka to jest strata czasu i się nauczyłem tego od Moniki, że jak siedzę sam, to najwięcej zrobię.
Mi się też y, wydaje, że ja jako ja nie byłabym dobra w biurze, to znaczy na godzinę może tak, ale ja jak zaczynam pracować, to się tak mocno skupiam, że niektórzy ludzie uważają, że ja jestem nadęta, zła, zamknięta, a ja mam po prostu taki wyraz twarzy, jak pracuję, nie?
Czy ona jest taka zła, co się stało? Czy powiedzieliśmy coś nie tak? Czy w ogóle co, o co chodzi? Ale może ta koszulka nie taka i dlatego jest, dlatego jej krew odpłynęła.
I, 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 i dlatego, dlatego lepiej, że mam spotkania online, na których mnie czasem nie widać, żeby nie można było czytać z mojej twarzy. Ja lubię w domu, no co mam powiedzieć, ale też dlatego, ale, ale dlatego też musimy często wyjeżdżać, dlatego jak potrzebujemy odpocząć, to jednak dużo łatwiej nam jest pojechać gdzieś, odpoczywać, no bo dom jednak kojarzy nam się z robotą i z pracą.
To nie jest łatwe, od razu mówiąc. Mamy cały czas jakby przeplata się ta praca z naszym życiem.
Ale też jest tak, że ponieważ, nie wiem, te, te projekty są ekscytujące, no to czasem zaczynamy od nich rozmawiać wieczorem i one nas ekscytują, albo ja się już kładę i Michał przychodzi, jeszcze siądzie przy łóżku i też <laughs> i mówi, a może byśmy, no i zaczynamy o tym rozmawiać.
Mówi, patrz, zróbmy nowy kurs.
No i to jest błogosławieństwo z jednej strony, a z drugiej strony przekleństwo, no bo faktycznie myśli się o tym cały czas. Ale ja zawsze sobie myślę o tym, że to jest akurat moja pasja, więc jak, jak ja to kocham, mnie to nakręca yy, i, i tak naprawdę ja nie muszę się motywować, żeby to robić, bo mi się śnią ubrania, mi się śnią nowe rozwiązania, mi się śnią, jakie kursy mam zrobić, bo wiem, jak chcę je zrobić, wiem, że one będą super.
Kto występuje jako pierwszy przy różnych poglądach na rozwiązanie problemu? Kto ustępuje jako pierwszy?
Nikt nie ustępuje. To jest, to jest właśnie...
Nikt nie ustępuje, to jest właśnie problem.
To jest problem w naszym domu, w którym drzwi do sypialni jakby od trzaskania tymi drzwiami jest popękana farba dookoła.
Y Dlatego nie możemy być z ludźmi w biurze, bo by <laughs> dawno przyjechała policja. Wokoło nas nie ma ludzi, to nie wiedzą, jakie tu się dzieją patologiczne sceny, i którzy już dawno się wyprowadzili.
No może oprócz naszych sąsiadów.
I trzaskamy sobie spokojnie drzwiami, żeby osiągnąć konsensus. To jest nasza strategia i ja będę tak, moja książka będzie miała taki tytuł.
Trzaśnij drzwiami.
Trzaskanie do wolności. I jak już trzaśniemy odpowiednią ilość razy drzwiami, bo oczywiście nikt z nas nie ustąpi, to jest bardzo ciekawe, nie, dajcie znać, czy też tak macie, jak już wystarczająco dużo energii zaangażujecie w kłótnię, już jej nie ma, już jesteście tacy opadnięci z sił, to później mówicie, to może jednak zróbmy tak, okej, dobra, tak zróbmy. Myślę, że oszczędzilibyśmy dziewięć lat życia, gdyby nie, nie to.
Moja mama mi kiedyś powiedziała, że ona i tak nas podziwia, że się jeszcze nie pozabijaliśmy, skoro pracujemy razem i, i mieszkamy razem i żyjemy razem i tak dalej, więc
Ale jesteśmy spokojnymi ludźmi, dlatego. <laughs> Rozwiązanie, każdy odpowiada za jakieś rzeczy w firmach. Odpowiadam za rozwiązania technologiczno-innowacyjne, nazwijmy to ładnie, i nowe pomysły i tak dalej. Więc się nie wtrącam Monice w strategię i to, co kiedy musi być i ile ma kosztować i tak dalej.
ja Michałowi ufam, jeśli chodzi o wyczucie trendów, jeśli chodzi o content, jeśli chodzi o filmowanie, jeśli chodzi o, o, o różne rzeczy. No więc po prostu staramy się sobie nie wchodzić w, w drogę. Mnie mega przypomina ta moja relacja, to, że razem pracujecie z Michał. Michał cię wozi w różne miejsca, sprząta. Ja miałam dwa lata partnera, gdy początek był bardzo podobny, dosłownie nosił mnie na rękach. Ja też dawałam z siebie dużo, ale potem mu się odwidziało. Uznał, że nie jest moim służącym, a mnie się marzy taki rodzinny biznes, żeby było wiadomo, że to dla wszystkich, żeby mieć takie zrozumienie i wsparcie. Kompletnie nie mam też kija w tyłku, więc nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Myślę, i czy macie jakieś rady, jak pracować razem, żeby druga strona chciała i czuła się ważna i obu osobom było ok. Michał mnie nigdy nie nosił na rękach.
Jak to nie? Teraz na ciebie kaszlnę za to.
Ja myślę, że to bardzo zależy właśnie od, yy, od tego, jak, jak, yy, jakie są charaktery w związku, jak to się poukłada. My też nie pracowaliśmy ze sobą od początku. Michał miał swoją firmę, dwa lata mnie namawiał, żebyśmy zaczęli pracować razem. Mi się zawsze wydawało, że ja w ogóle jestem taka wredna, że jak zacznę pracować z moim partnerem, to on <laughs> po prostu się wyprowadzi, no i na tym się zakończy nasz związek. Nie wiem, ty się czujesz doceniany w tej firmie?
A kto tam jeszcze co napisał?
To, że ja jestem częściej na widoku, no to nie znaczy, że Michał sprząta i Michał mnie wszędzie wozi, bo Michał mnie wszędzie wozi, to prawda, i sprząta, ale ja piorę i jakby, wydaje mi się, że się dzielimy po połowie, jeśli chodzi o obowiązki.
I sprząta.
Plus y, staramy się w jakiś sposób tak to wszystko zbalansować, żeby było po części tak, jak Michał chce i po części tak, jak ja chcę.
Bo ja jestem człowiek, człowiekiem z miasta, a Michał jest człowiekiem wsi, więc ja też nauczyłam się różne rzeczy kochać, bo Michał je kocha. A Michał też czasem wsiądzie ze mną do samolotu, żeby, żeby polecić, zobaczyć, yy, jak świat wygląda poza Polską i to też jest super.
Albo na espresso na mieście, na kawkę, jak burżuj typowo.
Albo na espresso, albo na śniadanko na mieście i, i, i tak dalej.
Fajno Polak.
W internecie bez Michała by mnie nie było, więc to nie jest tak, że nie wiem, ja jestem ważniejsza czy coś, tak? Ja pewnie bez Michała wróciłabym do tego, co robiłam wcześniej, w czym byłam świetna, dobrze mi szło, ale teraz lubię bardziej to, co razem robimy, to, co razem tworzymy. I jeszcze,
Bo jest tu więcej pięknych ludzi na naszych kanałach i dziękuję wam, że jesteście i dawajcie znać w komentarzu, jak u was, z każdym pytaniem.
i już kończę ten poważny wywód, ale to, co chciałam powiedzieć, to czytałam w książce psychologicznej, że parze, żeby się rozwijała, są potrzebne różne projekty, które i wyzwania.
Wyzwania.
I w momencie, jeśli te wyzwania są, i oczywiście są też kłótnie i inne takie, ale mamy kilka swoich projektów, które realizujemy, które nas wywalają ze strefy komfortu, jak budowa domu na przykład, którego ja nigdy nie chciałam mieć i nagle się okazuje, że chcę mieć dom i jeszcze to jest budowa i, i jeszcze i, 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 i tak dalej.
Jak wiadomo, dom to nie jest żaden problem. W ogóle się ludzie nie kłócą i nie rozstają przy tym.
I to są wyzwania, więc to jest raz. A dwa, że ja przynajmniej mam wrażenie, że my się ciągniemy do góry, to znaczy Michał mnie rozwija i ja jego rozwijam w różnych kierunkach i, i że to też jest, i że to też jest jakieś tam rozwiązanie, nie?
Dziękuję ci. Mhm. Zarejestrowałeś się tam? Michał rozwija Monikę. Niech to tam zabrzmi, wsiąknie.
<laughs> Niech to wybrzmi.
Tak, niech to wsiąknie tam. Ja chciałem powiedzieć, że to zazwyczaj tak jest, że jak ktoś nie mówi o swoich potrzebach od samego początku, to później to się rozwali na amen. Zawsze tak jak tu się to rozwaliło. Na początku jak jest dużo euforii i w ogóle ekscytacji i, i każdy mówi, a dobra, to na razie tak będę robił, jest tak fajnie, bo dostajesz taką wdzięczność i endorfiny i w ogóle różne rzeczy. To możesz tak robić, ale po chwili wiesz, że ci to kosztuje tyle energii, żeby tak robić, nosić kogoś na rękach w cudzysłowie, że po prostu nie masz siły, a jak nie masz siły, to się pojawia frustracja, bo nikt cię za to nie docenia i ty też nie mówisz, że już nie masz siły, więc ogólnie się zajeżdżasz i doprowadzasz siebie do momentu, gdzie mówisz, ja już mam dość, nara. I tak się stało. Psycholog Michał, taki mądry. Ja nie czytam książek, piszę.
Jesteś bardzo mądry. Czy im więcej wspólnie pracujecie, tym macie większą potrzebę spędzania czasu osobno? Michał ma swoją siatkówkę trzy razy w tygodniu. Męski sport. Dzięki temu ze mną wytrzymuje.
Ja muszę mieć jakieś, tak, muszę, muszę wyjść z domu, bo umrę inaczej.
Michał musi mieć sport. Tak, Michał musi mieć sport. Ja nie mam tak w ogóle. Ja jestem przylepą raczej. Ale zawsze jak mam wybór, czy być sama, czy z Michałem, to wolę być z Michałem. Jak się sobą, jak się sobą nie znudzić?
O, super to jest. Warto to utrwalać. Żeby nie patrzeć na wszystkie zdjęcia twoje od razu, to mam takie, tak sobie otwieram i przeglądam twoje zdjęcia i na każdym wyglądasz inaczej, jest mega fajnie.
I to mi pozwala zagospodarować większość dni w roku. Bo tam jest dużo postów, bo cztery tysiące czterysta czterdzieści siedem.
Mnie Michał nigdy nie nudzi, bo on jest super ciekawy i, i, i w ogóle ja myślę, że to jest znowu to, nie? Że jak pracujemy razem, ale sobie wymyślamy ciągle nowe rzeczy, trudno się tym znudzić, no bo to też nie jest tak, że nasz każdy dzień wygląda tak samo. No mamy różne wyzwania, różne rzeczy się dzieją.
Są firmy, no jak każdym, tak?
To są firmy, tak?
ZUS, podatki, w ogóle to wszystko i
Zespół, teraz mamy kilka nowych projektów, o których jeszcze nie mówimy i nowych osób.
osób.
Jak każdy się rozwija w swoim kierunku, no to później jest fascynujące dla tej drugiej osoby, co nie?
No.
Poza tym ja uważam, że jak sobie trzęsiemy czasem drzwiami, to też jest okej, bo przynajmniej nie ma takiej nudy i stagnacji, nie? Mała, mała dramka czasami nikomu jeszcze nie zazna.
Tak, bo potem mówię, tak, przychodzimy i mówię, bądźmy jednak razem. I wtedy się w zasadzie zaczyna wszystko od początku, jest mega fajnie.
Jak się nie rozwieść?
Wystarczy być razem.
To jest mózgiem operacji.
Ja zawsze jak powiem już Monice, że ona, to później mówię sobie przed lustrem, jesteś jednak mózgiem operacji, ale jesteś mądry, Michał, ale ty to sprytnie wymyśliłeś.
W czym Michał jest lepszy od Ciebie?
Jezus.
W siatkówce. W firmie Michał jest lepszy, jeśli chodzi o budowanie zespołu, rozmowę z zespołem. Jest lepszy, jeśli chodzi o odwagę i rozmach i takie biznesowe podejście, bo Michał ma takie podejście do biznesu międzynarodowe, a ja mam takie bardziej polskie niestety. Więc Michał jest od tego
Bo się naszarpałem z tymi wszystkimi w Izraelu, U S A, Norwegami.
więcej odwagi i w tym jest dużo, dużo lepszy ode mnie.
Dziękuję. Jakie to jest miód na serce moje ten odcinek. Musimy częściej nagrywać u nas.
Czekaj, bo następne pytanie jest, w czym ja jestem lepsza od Michała, powiedz mi.
Wspaniałe komplementy. Ale to nie ma innych już? Dobrze. Ty jesteś we, we wszystkim lepsza. Jesteś przede wszystkim solidniejsza, systematyczniejsza, doprowadzasz, planujesz, nie znoszę planowania, więc planujesz rzeczy i wiesz dokładnie, co powinno kiedy wystąpić. Ja się dowiedziałem, że przez to, że nie byłem planowany, to nie potrafię nic zaplanować i moje życie od tego momentu mówię sobie, okej, tak miał być. I ty umiesz wszystko zaplanować i w ogóle ogarnąć, zorganizować. Ja też umiem zorganizować na ostatni moment i to się wydarzy, ale tylko dobrą energią i złością wielu ludzi. Jeszcze jakieś pytanie, bo nagrywamy chyba trzy godziny.
Co lubimy we wspólnej pracy?
Nie ma żadnych jakichś dram, jakichś takich, co lubimy we wspólnej pracy. Ja lubię to, że nie muszę poznawać, e, akurat lubię poznawać nowych ludzi, bo wtedy mogę się szybko przed nimi popisać, ale jak już są zainspirowani, już mówią, kurwa, ten Michał jest fajny, to nie chcę przychodzić drugi raz, żeby się musieli rozczarować, że ja jednak jestem nieefektywny w tym, co powiedziałem. Więc muszę mieć coraz to nowych ludzi, żeby oni wiedzieli, jak jest naprawdę. Dziękuję, że subskrybujecie, że jesteście nowi na tym kanale, jest pięknie. Odcinek co piątek, chyba że nie w piątek.
<laughs> To jest dobra reklama Twojego odcinka i całego życia z nim właśnie. Odcinek co piątek, chyba że nie w piątek. Każdy wybiera sam, nie? No bo my, my osiem lat jesteśmy ze sobą, sześć lat pracujemy razem. Dobrze nam to wychodzi, firma się super rozwija.
Jeśli już się nie rozejdzie ktoś ze sobą przez to, że pracuje razem, to to cementuje związek, bo się nigdy tak nie da poznać. Niektórzy biznesmeni swoje książki Tools of Titans tak robią, że jak masz nowego wspólnika albo inwestora, albo pracownika, to trzeba doprowadzić najpierw do wrzenia, żeby go sprawdzić w krytycznej, kryzysowej sytuacji i wtedy poznajesz ludzi. A nie tak, że idziesz na dwanaście godzin do roboty, przychodzisz się widzisz dwie godziny, za dwie godziny to ja też się widzę z wieloma ludźmi i myślę, że jestem fajny. A nie jestem. Taka analiza.
Takie, takie podsumowanie mi przyszło do głowy, że też chyba ważne jest, jak się pracuje razem, mieć w biznesie wspólne wartości. To znaczy my chcemy dostarczać jak najlepsze rzeczy.
Tak.
Nie lubimy się dopasowywać ani do schematów, do żadnych pudełek, do tego, jak coś jest zrobione, tylko lubimy wymyślać po swojemu, co też nas nakręca.
Tak, ja nie cierpię konwenansów i tego, że ktoś zrobił tak, to też my musimy tak.
Bardzo cenimy ludzi.
Nie.
Bardzo to jest ważne, żeby płacić na czas w naszej firmie.
Tak. Tak. To jest najważniejsze dla mnie.
I, i żeby była właśnie taka przejrzystość, jeśli chodzi o, o różne rzeczy. I to jest dla nas naprawdę bardzo ważne. I gdybyśmy w tym, takich najważniejszych wartościach się gdzieś rozmywali, bo nie wiem, ktoś chciałby robić taniej, szybciej, masówkę, albo oszukiwać, albo coś w tym rodzaju, to w życiu byśmy razem nie pracowali. Ale te najważniejsze rzeczy mamy wspólne, czyli mamy o- mamy ochotę robić biznes na bardzo wysokim poziomie.
Core values to się nazywa. Mm. Jezu, jak my jak tak teraz, teraz musimy to skopiować. Wejść to na LinkedIn i tam powiedzieć, że właśnie Jezu, jakie my mamy wartości, a inni nie.
Nasze wartości.
Inni nie. My mamy. Jak już dotarliście do tego momentu, te dwie osoby, dziękuję wam bardzo, że tu byliście, że byłyście, byliście, nie wiem jak to się odmienia, razem z nami mimo mojej choroby i lekkiego spowolnienia umysłu.
Ej nie, to jest ciekawy odcinek. Powiedzcie, że to jest ciekawy odcinek.
W każdym razie było super, dziękuję wam za to, mam nadzieję, że skomentujecie, z, z, zasubs, zasubskrybujecie i, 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 i niezależnie od tego, jakie są warunki chorobowe i mentalne, nadal jesteście tutaj z nami.
Taką pleksji powinniśmy tu mieć. Oło.
Ja się bardzo cieszę.
Zapomniałam jeszcze o czymś ważnym.
I, i, i subskrybujcie i kupujcie wszystkie nasze kursy.
Jeszcze o czymś ważnym. Jeszcze a propos tego, kto tu jest jaki w tej firmie, to ja sobie kupiłam e, taki szalik.
Chorzów?
Freak out. To jestem ja. Ten szalik bardzo do mnie pasuje, ponieważ ja zawsze e, freakuję, zawsze się, zawsze przeżywam, zawsze się boję, mam lęki i <gasps> wiecie, przed każdą premierą, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko jest idealnie, czy wszystko...
Bo jesteś za porządna. Bo jesteś za porządna.
I, i, i Michał mnie zawsze uspokaja.
Dobre będzie. Dobre będzie, się uda.
Tak, więc ja mam właśnie taki szaliczek a propos tego, jak się dzielimy w firmie. Freak out.
Jak chcecie taki szalik, to sobie po prostu uszyjcie.
Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia w następnym. Pa!